Marta siedziała przy swoim biurku, wpatrując się w ekran komputera. Właśnie skończyła przygotowywać raport na temat najnowszych trendów w branży marketingowej. Nuda. Przez ostatnie dni czuła, że praca stała się jedynie mechanizmem, który nie dostarczał jej już żadnych emocji. Co prawda, koleżanki z biura były miłe, a szef nie narzekał na jej wyniki, ale brakowało jej czegoś, co rozświetliłoby jej codzienność. Wtedy jego spojrzenie przykuło jej uwagę. Michał. Zawsze cichy, prawie niewidoczny. Miał swoją przestrzeń w firmie, nie wychodził ze swojej bańki, nie angażował się w plotki, nie uczestniczył w integracjach. Większość osób go ignorowała, on chyba nie miał nic przeciwko temu. Marta nigdy nie zwracała na niego uwagi, dopóki pewnego dnia nie zauważyła go na przerwie, siedzącego w kącie kantyny, z książką w rękach i filiżanką kawy, tak cicho, jakby chciał stać się niewidoczny. To było tak inne od reszty, wszyscy, nawet ci, którzy byli mniej śmiali, zawsze mieli coś do powiedzenia. Michał wydawał się, jakby żył w swojej własnej, zamkniętej przestrzeni. Może właśnie to sprawiło, że poczuła, że musi go poznać. Początkowo nie zamierzała zrobić pierwszego kroku. Michał był zbyt zamknięty, zbyt odległy, by mogła nawiązać jakąkolwiek relację. Ale potem, pewnego dnia, zdarzyło się coś, co zmieniło wszystko. Marta wracała z przerwy, niosąc kubek kawy, gdy zauważyła Michała, który zbliżał się do windy. I wtedy stało się to, czego nigdy by się nie spodziewała. Michał, w pełni zaskoczony, spojrzał na nią, uśmiechnął się nieśmiało. Cześć, powiedział cicho, tak, jakby to było coś, co musiał powiedzieć, ale zupełnie nie był pewien, czy to odpowiedni moment. Marta stanęła, zaskoczona, ale odpowiedziała mu uśmiechem. Hej, Michał, odpowiedziała. Następnie, po chwili niemilczenia, Michał dodał. Słuchaj, może, może chciałabyś wyjść ze mną na kawę? Tak po pracy? Marta poczuła, jak serce jej bije szybciej. Michał, ten cichy, nieśmiały chłopak, zaprosił ją na kawę? To było zupełnie nieoczekiwane, ale w jakiś sposób miało w sobie coś, co przyciągało ją do niego. Chociaż z reguły nie wychodziła z nikim z pracy, tym razem poczuła, że może warto spróbować. Jasne, odpowiedziała, czując, jak serce bije jej szybciej. Kiedy? Może w piątek po pracy? Zapytał Michał. Marta zgodziła się, choć w jej głowie pojawiły się mieszane uczucia. Michał nigdy nie był w centrum uwagi, a teraz, nagle, to on zapraszał ją na kawę. Co się za tym kryło? Marta nie wiedziała, ale czuła, że nie chce tego przegapić. W piątek po pracy Marta spotkała Michała w kawiarni tuż obok biura. Michał wyglądał tak, jak zawsze, schludny, ubrany w ciemną koszulę, z okularami na nosie. Wyglądał, jakby nigdy nie wychodził ze swojej bańki. Ale tego wieczoru coś się zmieniło.
Michał rozmawiał z nią śmielej niż kiedykolwiek wcześniej. Opowiadał o swoich zainteresowaniach, o książkach, które czytał, o filmach, które go fascynowały. Marta czuła się komfortowo, może nawet trochę oczarowana. Michał nie był typem, który szukał uwagi, ale w tej skromności było coś, co przyciągało ją coraz bardziej. Kiedy przyszło do końca spotkania, Michał zaskoczył ją ponownie. Może, może chciałabyś przyjść do mnie? Mam ciekawy film, który chciałbym ci pokazać, zapytał nieśmiało. Marta wzięła chwilę, by odpowiedzieć. Z jednej strony czuła się trochę zaskoczona, w końcu była to jego propozycja, a ona ledwo go znała. Z drugiej strony, coś w tym zaproszeniu wydawało się tak szczere i niewinne. Michał był tak cichy i nieśmiały, że nie mógłby mieć złych intencji. Pewnie, czemu nie, odpowiedziała, starając się nie zdradzić, jak bardzo była zdziwiona. Tak rozpoczęła się ich przygoda. Michał, ten nieśmiały chłopak z pracy, zaprosił ją do siebie. Marta nie wiedziała, czego się spodziewać, ale wiedziała jedno, miała przed sobą zupełnie nową historię do opowiedzenia. Marta nie mogła pozbyć się uczucia ekscytacji, które towarzyszyło jej od momentu, gdy Michał zaprosił ją do siebie. Było coś w tej nieśmiałości Michała, co ją przyciągało. Wszyscy wokół mówili o tym, jak cichy był, jak trudny do zrozumienia. Ale właśnie to sprawiało, że była nim tak zafascynowana. Czuła, że za tym milczeniem kryje się coś głębszego, coś, czego nie da się dostrzec od razu. W sobotni wieczór, tuż przed wyjściem, Marta spojrzała na siebie w lustrze. Zdecydowała się na luźną sukienkę, która była elegancka, ale zarazem wygodna. Chciała czuć się swobodnie, ale również sprawiać wrażenie, że zależy jej na tym spotkaniu. Zgarnęła włosy w prosty kok i ruszyła do mieszkania Michała, które było oddalone o kilka minut od kawiarni, w której spędzili piątkowe popołudnie. Michał mieszkał w starym, ale dobrze utrzymanym bloku na przedmieściach. Kiedy zapukała do drzwi jego mieszkania, poczuła lekkie ukłucie nerwowości. Z jednej strony czuła się pewna siebie, ale z drugiej nie wiedziała, czego się spodziewać. Michał nie był typem, który wychodził ze swojej bańki. Nigdy wcześniej nie widziała go w sytuacji, w której musiałby być w pełni otwarty. To spotkanie miało być czymś nowym i dla niej, i dla niego. Kiedy drzwi się otworzyły, Michał stał w nich, nieśmiało uśmiechając się, jakby to było coś, co sam musiał wytrenować. Hej, wchodź, powiedział cicho, zapraszając ją do środka. Marta weszła, rozglądając się po jego mieszkaniu. Było urządzone prosto, ale z gustem. Widać było, że Michał lubił porządek. Na stole w salonie leżały książki, a w tle cicho grała muzyka, której nie rozpoznała, ale brzmiała przyjemnie. Michał zaprowadził ją do kanapy, a potem zniknął na chwilę w kuchni. Chciałem ci zrobić herbatę, to twój ulubiony smak, prawda? Zapytał, wracając z filiżanką w dłoni. Miętowa, z miodem. Marta spojrzała na niego, zaskoczona. Skąd on wiedział, że lubi miętową herbatę?
Zanim zdążyła coś powiedzieć, Michał kontynuował. Pamiętam, jak rozmawialiśmy o ulubionych napojach podczas przerwy w pracy. Myślałem, że to może ci się spodobać. Marta uśmiechnęła się, doceniając jego uwagę. Dziękuję, to bardzo miłe z twojej strony, odpowiedziała, biorąc filiżankę. Usiedli obok siebie, a Michał włączył film, który obiecał jej pokazać. Film był starym klasykiem z lat osiemdziesiątych, opowiadał historię pary, która zakochała się mimo przeciwności losu. Marta była zaskoczona, jak bardzo Michał zdolny był do dzielenia się swoimi zainteresowaniami. Na początku była trochę spięta, ale z czasem poczuła się swobodniej. Michał nie naciskał, nie próbował przejąć kontroli nad sytuacją. Był po prostu obecny, a ta obecność sprawiała, że czuła się komfortowo. W trakcie filmu zauważyła, że Michał coraz bardziej się otwiera. Jego dłonie, które na początku były nerwowo splecione, teraz spoczywały spokojnie na kolanach. Co jakiś czas, gdy wybuchał śmiech w filmie, Michał patrzył na nią, jakby sprawdzając jej reakcję. Czuła, że to spotkanie jest nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie pełne. Po zakończeniu filmu Michał zapytał. Chciałabyś jeszcze coś zjeść? Mam trochę przekąsek, jeśli chcesz. Marta spojrzała na zegar, była już późna noc, ale poczuła, że w tej chwili nie chce wracać. Michał był inny niż w pracy. Był ciepły, autentyczny, wcale nie taki nieśmiały, jak się wydawało. Ta cisza, która go otaczała, teraz zdawała się być czymś pełnym znaczenia. Może zostanę jeszcze chwilę, odpowiedziała, czując, jak zaczyna się w niej budować zaufanie. Michał uśmiechnął się delikatnie, jakby czekał na to, że da jej się więcej przestrzeni. Zrobił dla niej przekąski, ale Marta zauważyła, że w jego zachowaniu była pewna niepewność. Jakby to była dla niego zupełnie nowa sytuacja. Michał, mimo swojej nieśmiałości, chciał, by czuła się komfortowo. To było coś, co bardzo jej się podobało. Z każdą minutą, którą spędzali razem, Marta poczuła, że Michał staje się kimś więcej niż tylko cichym współpracownikiem. Jego introwertyczność, która na początku wydawała się przeszkodą, teraz była jego siłą. Michał był pełen nieoczekiwanych rzeczy, które czekały na odkrycie. Zanim Marta zdążyła zapytać, co dalej, Michał podszedł do niej, spojrzał jej w oczy i powiedział. Wiesz, ja nie jestem najlepszy w takich rzeczach. Czasem trudno mi wyrazić, co czuję, ale naprawdę cieszę się, że tu jesteś. I że mogę się z tobą podzielić czymś, co dla mnie jest ważne. Te słowa były proste, ale Marta poczuła, że były szczere. Wtedy zrozumiała, że to spotkanie nie było przypadkiem. Michał chciał ją zaprosić do swojego świata, a ona, mimo początkowego niepokoju, postanowiła otworzyć drzwi do jego życia. Ja też się cieszę, odpowiedziała, patrząc na niego z uśmiechem.
Ale wtedy Michał zrobił coś, czego się nie spodziewała. Wyszedł na chwilę, a kiedy wrócił, trzymał w rękach małą, ozdobioną szkatułkę. Chciałbym, żebyś miała coś na pamiątkę, powiedział, wręczając jej prezent. Marta spojrzała na szkatułkę, zdziwiona. Czuła się poruszona tym gestem. To, co miało być zwykłym spotkaniem, zaczynało przybierać zupełnie inny wymiar. Michał, nieśmiały chłopak, który zaprosił ją do siebie, miał teraz coś do zaoferowania. Coś, co było więcej niż tylko kawa i film. To było coś, co miało znacznie większe znaczenie, gest, który pokazał jej, że Michał potrafił być otwarty na innych w sposób, który tylko on mógł zrozumieć. Marta trzymała szkatułkę w dłoni, patrząc na Michała zaskoczona. Jego gest, choć prosty, wydał się jej niezwykle znaczący. Coś w tym małym pudełeczku sprawiało, że poczuła się wyjątkowo. Michał, ten chłopak, który nigdy nie wyróżniał się w tłumie, teraz pokazał jej kawałek swojej duszy. Był pełen tajemnic, które chciała odkryć, i chociaż początkowo jej się wydawało, że nie pasują do siebie, teraz widziała, jak dobrze się rozumieją. Co to jest? Zapytała z lekkim uśmiechem, patrząc na Michała, który wyglądał trochę skrępowany, ale szczęśliwy. To coś, co znalazłem kiedyś. Myślałem, że będzie ci się podobać, odpowiedział nieśmiało, wciąż nieco zarumieniony. To naszyjnik. Prosty, ale dla mnie ma pewne znaczenie. Może ci się spodoba, bo, wiesz, nie chcę dawać ci czegoś, co będzie wyglądało jak zwykły prezent. Chciałem, żeby było to coś bardziej osobiste. Marta otworzyła szkatułkę, a w środku znalazła naszyjnik z małym, srebrnym wisiorkiem w kształcie serca. Był delikatny, nieprzesadzony, dokładnie taki, jak Michał. To było coś, co pasowało do jego osobowości, subtelne, ale pełne znaczenia. Michał, to jest piękne. Dziękuję, odpowiedziała, czując, jak ciepło ogarnia jej serce. Zdecydowanie nie spodziewała się czegoś takiego. Michał spojrzał na nią z lekko zawstydzonym uśmiechem, ale w jego oczach Marta dostrzegła coś, czego nie dostrzegała w nim wcześniej, pewność siebie, którą zdobył przez to, że otworzył się przed nią. Michał nie był już tym samym chłopakiem z pracy, który bał się podnieść wzrok. Był kimś, kto potrafił podjąć ryzyko i pokazać swoje uczucia, mimo że nie było to dla niego łatwe. Cieszę się, że ci się podoba, powiedział cicho. Nie jestem najlepszy w wyrażaniu tego, co czuję, ale naprawdę cieszę się, że spędzam z tobą czas. Marta spojrzała na niego, zastanawiając się, czy powinna wyjawić mu, jak bardzo jej zależy. Z drugiej strony, nie chciała jeszcze wyjść z tego etapu, w którym wszystko było takie naturalne i niewinne. Michał stał się dla niej kimś, kto nie tylko był interesujący, ale kimś, z kim mogła się poczuć swobodnie. Jednak wiedziała, że musi być ostrożna, to, co się między nimi działo, miało dopiero zacząć, a nie chciała ponownie popełnić błędu związanego z naiwnością.
Zamiast odpowiedzieć słowami, wstała z kanapy i podeszła do niego. Michał patrzył na nią z niepewnością, ale Marta uśmiechnęła się, podchodząc bliżej. Chwyciła jego dłoń i położyła naszyjnik na stole, aby nie przeszkadzał im podczas rozmowy. Wiesz, Michał, naprawdę cieszę się, że tu jestem, powiedziała, patrząc mu prosto w oczy. Naprawdę? Wydajesz się być kimś, kto potrafi się otworzyć, mimo że nie zawsze to widać. Michał uśmiechnął się delikatnie, ale w jego oczach była nadal pewna niepewność. Czuła, że musiała dać mu czas, ale jednocześnie wiedziała, że to, co było między nimi, mogło być czymś ważnym. Myślałem, że nie będziesz chciała przyjść, powiedział, zerkając na nią, jakby chciał się upewnić, że naprawdę chce spędzić z nim czas. Wiesz, ja nie jestem najlepszy w randkach. I czasem nie wiem, co zrobić. Michał, to nie jest ważne. Ważne jest to, co czujesz, odpowiedziała Marta, kładąc rękę na jego ramieniu. I to, co robisz, kiedy czujesz, że coś ma dla ciebie znaczenie. Michał patrzył na nią przez chwilę, jakby próbując zrozumieć, co powiedziała. Marta czuła, że jej słowa dotarły do niego w sposób, którego nie spodziewała się po tak cichej osobie. Michał uśmiechnął się szczerze, a Marta poczuła, jak jej serce bije szybciej. Może, może spróbujemy razem więcej rzeczy, zaproponował Michał, a jego głos brzmiał pewniej niż kiedykolwiek wcześniej. Może to nie będzie łatwe, ale warto spróbować. Marta spojrzała na niego i poczuła, że coś w tym wszystkim ma sens. Michał był innym człowiekiem, niż go początkowo postrzegała. To, co wydawało się być tylko zwykłym spotkaniem, zaczynało przeobrażać się w coś o wiele głębszego. Michał, z jego cichą pewnością siebie, pokazał jej, jak ważne jest, by wziąć życie w swoje ręce, nawet jeśli nie zawsze wiadomo, co się z niego wyłoni. Marta wzięła głęboki oddech, po czym uśmiechnęła się szeroko. To, co teraz czuję, to po prostu początek. Powiedziała. I w tej chwili wiedziała, że z Michałem odkryje coś, co będzie miało dla niej naprawdę wielkie znaczenie.